Siemano, z tej strony Człowiek Artysta, witam Was w ten cudowny, pogodny dzień. Chciałem Wam pokazać taki unboxing książek, które dostałem z Zachęty. Słuchajcie, te książki dostałem za darmo, ponieważ posłużą mi do prowadzenia warsztatów z dzieciakami. Żeby nie przedłużać, po prostu zaczynamy. Słuchajcie, nie mogłem się powstrzymać, żeby pierwsze książki już, można powiedzieć, nie rozpakować. Jak widzicie, całość była zapakowana, nawet mamy tutaj naklejki Zachęty, więc naprawdę serdecznie Wam dziękuję. I pierwsza książka, którą dostałem, to jest tytuł Bardzo nam się podoba. Jest to książka, która jest zrobiona naprawdę w sposób artystyczny, czyli można powiedzieć, jest naprawdę na wysokiej jakości papieru. Mogę Wam jeszcze powiedzieć, że naprawdę jeszcze pachnie drukiem, jak wiecie, uwielbiam zapach farby. Sama książka jest o tym, że sztuka nie jest tylko, można powiedzieć, tak jakby sztuką dla sztuki, tylko po prostu tą sztukę trzeba, tak jakby można powiedzieć, pokazywać. Jak najbardziej w tej książce możemy się przekonać o tym, że po prostu artyści, którzy wykonują dany, dany rodzaj sztuki, po prostu chwalą się tą sztuką, chcą, żeby ta sztuka, można powiedzieć, wchodziła na, na światło dzienne. I w tym, w tej, o tym, w tym o tym katalogu możecie po prostu zobaczyć to wszystko, o czym Wam mówię. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że te książki są tak jakby egzemplarzami, które są dodawane do jakichś takich większych zakupów. Ja tak jak powiedziałem, nie zrobiłem już dzisiaj żadnych zakupów, po prostu na prośbę moją otrzymałem, otrzymałem takie katalogi i z tego, co się orientuję, jeszcze będę otrzymywał, więc bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję władzom Zachęty. Chciałem Wam pokazać, że to jest jeszcze taka fajna zakładka, która po prostu przedstawia historię pracy artysty i takie, i takie różne inne akcje. Jest po prostu, służy to jako zakładka. Dobra, słuchajcie. Druga akcja, jest to druga książka, którą właśnie będę w tym momencie rozpakowywał. Drugą książkę, którą dostałem, nazywa się Co stało się raz, nie stało się nigdy. Rozpakuję, bo jak widzicie wszystko to są nówki sztuki. Jak widzicie, tak samo pięknie pachnie, uwielbiam to. I to jest y, książka, w której jest też bardzo dużo tekstu. Jak widzimy też y, różne, musiałem się zapoznać ogólnie y, z treścią tych książek, ale powiem Wam, że widzę, że bardzo, bardzo można artystycznie instalacje wchodzą w grę y, w tym tytule. Słuchajcie, powiem Wam, że na pewno osoby, z którymi będę prowadził te warsztaty, będą zadowolone z wiedzy, która jest zaprezentowana w, ty, w, w, tych, w tych książkach. Z tego, co widzę, to są różne performersy, jak i na przykład fotografie z jakichś takich różnych działań artystycznych.
Jak widzicie, książka sama w sobie jest nawet dosyć grubna, jest gruba, jest, jest dosyć, dosyć obszerna. Jak widzicie, występuje w niej bardzo dużo nagości, więc będę musiał, tak jakby powiedzieć, tak jakby będę brał pod uwagę, z kim prowadzę te warsztaty, komu ją pokażę, sam na pewno ją przeczytam. Książkę napisał Artur Żmijewski, więc na pewno będzie świetna, będzie świetną lekturą. Czyli tak jak powiedziałem, mamy już dwie książki, które posłużą mi na przykład za warsztaty. Otwieramy trzeci album. Też jak widzicie, wszystko opieczętowane, Zachęta. A ta moja rozrzutność papieru. O, już mi się podoba, <laughs> ponieważ jest bardzo fajna rozkminka. Książka się nazywa, powinno to być na, na pierwszej stronie, Dadaista. I lecimy dalej. Zobaczcie, tutaj mamy już taką bardziej kaligraficzną książkę, czyli książka jest, tak jakby można powiedzieć, na takich zapiskach. To widzimy, to jest świetne, zobaczcie. Książka jest wyprodukowana przez Zachętę. No i to możemy stwierdzić, że po prostu to jest, no można powiedzieć, jakaś taka mniej obszerna publikacja na temat też jakichś wydarzeń. Ale to musiałbym sobie rozkminić. Słuchajcie, ja specjalnie tego nie rozkminiłem, tylko chciałem wam pokazać, że jeżeli zwracacie się do jakiejś instytucji o pomoc państwowych lub na przykład jakiejś fundacji, stowarzyszeń, że pomagacie ludziom, że prowadzicie, można powiedzieć, zajęcia, zawsze jeżeli macie dobrą gadkę i dobre, można powiedzieć, argumenty, może dos- możecie dostać takie książki, które wam pomogą w działaniach z młodzieżą lub z innymi po prostu ludźmi. Otwieramy następną, następną publikację. Jak widzicie, ta publikacja jest Zachęta. To jest tysiąc osiemset sześćdziesiąt, dwa tysiące, więc podejrzewam, że to jest pewnie jakiś album Zachęty. Jak wiecie, Zachęta jest to najbardziej znana galeria sztuki w Polsce, która mieści się w Warszawie. To co, zaczynamy. No już powiem wam, że ta książka bardzo mi się podoba, ponieważ jest naprawdę obszerną publikacją. Tu widzimy na samym początku jakieś fotografie, jak i obrazy, różne dzieła. O, tu widzimy, widzimy Malczewskiego, za którym za bardzo nie przypadam, ale to jest moje prywatne zdanie. No, widzimy taką, można powiedzieć, sztukę trochę starszą.
O, to mi się bardzo podoba, zobaczcie również. Więc powiem Wam, że jako album na pewno y, książka też się spisuje y, znakomicie. Tutaj widzicie, mamy y, opisanych artystów, którzy, którzy tak jak można powiedzieć, byli w Zachęcie. To jest bardzo świetna praca. No, kocham książki. Słuchajcie, i to by było na tyle. Nie, do, nie dowiecie się ode mnie za dużo o treści tych książek, ponieważ je dopiero sam tak jakby dostałem. Co mogę Wam opowiedzieć, to to, że jestem bardzo dumny z tego, że udało mi się zdobyć takie książki na warsztaty. Takich książek na pewno będzie więcej. Dzisiaj ogólnie też miałem bardzo fajny, dobry dzień, ponieważ byłem w Galerii Koloru po farby i dostałem też bardzo dużo wlepek dla dzieciaków, z którymi na pewno niedługo, które, które po prostu rozdam na, na, na warsztatach, które będę prowadził. Więc trzymajcie się, chodźcie po różnych instytucjach, a na pewno otrzymacie jakieś fajne gify do prowadzenia różnych działań artystycznych. To było na tyle, żegnam Was, Człowiek Artysta, elo.